Strzała Tolo, witam Was na kanale GUNmajster. Słuchajcie, dzisiaj odcinek o strzelbie. Dlaczego strzelba? Ponieważ moim zdaniem jest to bardzo wszechstronna broń. Głównie ze względu na możliwość zastosowania różnego rodzaju amunicji. Ale dzisiaj skupimy się przede wszystkim na strzelaniu ze śrutu, drobnego śrutu, dlatego żeby pokazać Wam różnicę w rozrzucie tego śrutu na różnych dystansach, a co za tym idzie, skuteczności właśnie strzelby, w zależności od tego, na jakim dystansie strzelamy. Powiemy, co to są czoki i do czego służą i zrobimy to na przykładzie tej strzelby. Jest to półautomat Deria Lion i porównamy ją do strzelby Mossberg 591, czyli takiego klasyka, która to wymiennych czoków nie posiada. Zaczynamy.
Partnerem głównym kanału jest firma Best Hunters.
Ok, może zacznijmy od tego, z czego będziemy strzelać głównie, czyli strzelba Deria Lion. Jest to model półautomatyczny, czyli nie mamy tego czółenka do przyładowania jak w strzelbie klasycznej, tylko tutaj odbywa się wszystko niejako automatycznie. Gazy cofają zamek, zostaje wprowadzony kolejny nabój i tak za każdym razem naciskamy spust i pada strzał. Bardzo fajna strzelba, bardzo fajne rozwiązanie, wymaga stosowania troszeczkę mocniejszej amunicji, przynajmniej 28, z tego względu, że jak mamy za słabą amunicję, to może się okazać, że zamek nie zostanie przeładowany. Ale to bez znaczenia, czy jest to Deria, czy jakakolwiek inna marka, która produkuje strzelby półautomatyczne, tak zazwyczaj jest. I w tym aspekcie mamy przewagę strzelb manualnych. Natomiast tutaj szybkostrzelność jest nieporównywalnie większa. Jest to strzelba typowo sportowa, idealnie nadająca się właśnie do konkurencji sportowych, strzelanie do poperów, do tarcz i tak dalej. Ale to, co nas interesuje, to możliwość zastosowania różnego rodzaju czoków. Co to są czoki? Czoki to takie wymienne końcówki lufy, takie tuleje, zaraz Wam pokażę. Deria ma to w komplecie, czyli ona w tym momencie już ma jeden czok wkręcony i dwa kolejne mamy jeszcze w takim pudełeczku, klucz do czoków i te tuleje pozwalają bardziej skupić tą wiązkę śrutu, który wystrzeliwany jest przez strzelbę. Właśnie tymi czokami regulujemy sobie stopień rozproszenia. Mamy trochę bardziej zwarte, trochę bardziej rozszerzone. Te czoki są różne, zaraz wam pokażę, jakie są rodzaje. No i osiągamy na przykład to, że strzelba będzie miała większy zasięg, ponieważ ta wiązka będzie bardziej skupiona i przez dłuższy czas będzie leciała po prostu w takim roju. Te śruty będą lecieć w roju, przez co jest szansa, że trafią cel na trochę większej odległości. W momencie, kiedy byśmy nie mieli tych czoków, to na dystansie powyżej 10 metrów mamy już spory rozrzut, a na przykład na 20-30 metrach doleci tylko kilka śrutów tak naprawdę do celu. Czoki mamy różnego typu, na przykład full czok, tak jak ten, który maksymalnie skupia właśnie tą wiązkę śrutu i odwrotność, czyli czoki cylindryczne, czyli bardzo mocno rozpraszają ten strzał, praktycznie nie zmieniają tego rozproszenia w stosunku do lufy bez żadnego czoka. Mamy klucz, Odkręcamy czok, który właśnie się znajduje w lufie strzelby. Wkręcamy jakiś inny, na przykład full. Tutaj mamy już wkręcony czok, dlatego porównamy go z Mossbergiem, który takich czoków nie ma. No właśnie, a propos strzelby Mossberg. Jest to genialna strzelba, bardzo ją lubię, jest ze mną od dawna i kupiłem ją taką strzelbę uniwersalną, tak? Jest to świetna strzelba stworzona właśnie dla wojska, dla policji, ale nie posiada właśnie możliwości domontowywania tych czoków, dlatego że jest to raczej sprzęt na krótkie odległości, na krótkie dystanse. Ja na przykład strzelając z tej strzelby na zawodach różnego typu do poperów, nie zawsze kładłem te popery, bo one po prostu były trochę dalej, a zwłaszcza jak używałem trochę słabszej amunicji, na przykład 24. Po prostu ten rozrzut był śrutu tak duży, że nie był w stanie położyć tych poperów. Z tego względu na zawodach lepsze są strzelby, które posiadają właśnie te wymienne czoki. Możemy dostosować właśnie tą naszą strzelbę do wymogów danych zawodów. Strzelby z czokami przede wszystkim znajdują zastosowanie w sporcie i w myślistwie. Strzelamy do kaczek, zakładamy na przykład czoki, bo tam na większej odległości ten śrut tak bardzo nam się nie rozbije na większą chmurę i wtedy jesteśmy w stanie trafić kaczkę. Wszystko zależy od specyfiki danego polowania. Ja o polowaniu nie będę zbyt dużo mówił, bo się na tym nie znam, nie jestem myśliwym, ale wszyscy myśliwi, którzy polują na kaczki, czy też na jakąś inną zwierzynę, taką drobną gdzieś tam jednak na ziemi, wiedzą, o co chodzi. My sobie dzisiaj postrzelamy typowo do tarczy, żeby pokazać wam, jaki jest rozrzut generalnie strzelby śrutowej na różnych dystansach. Właśnie z czokiem i bez czoku. A i właśnie, słuchajcie, istotna kwestia. Rozrzut tego śrutu też zależy od długości lufy. Jak mamy obrzyna, tak, jakąś krótką strzelbę, to wiadomo, że ten rozrzut będzie bardzo duży. Im dłuższa lufa, tym rozrzut trochę mniejszy, ponieważ ta wiązka śrutu wylatująca z lufy jest jeszcze bardziej skupiona. A jak do tego dołożymy czoki, to już w ogóle możemy strzelać na większe odległości. Strzelamy z derii, odległość 10 metrów, mamy wkręcony czok, sprawdzimy, jaki jest rozrzut i porównamy z Mossbergiem, który tych czoków nie posiada. Te dziury to po koszyczku, to nie jest Breneka. No i zobaczcie, mamy tutaj rozrzut tych wszystkich śrucików. One tutaj niektóre nawet bardzo poleciały, ale główna wiązka, główne skupienie jest tutaj w tym miejscu, czyli tak wielkość mojej dłoni, tak powiedzmy. Tak to wygląda. Zdejmiemy, strzelimy z Mossberga. Let's dance.
No widzicie różnicę? Zobaczcie. Cała kartka. Tutaj już wiadomo, ręka nie przykrywa praktycznie. To jest 2 razy większy rozrzut. Dokładnie 2 razy. I właśnie tutaj jest ta różnica. W momencie, kiedy byśmy strzelali do popera, teraz strzelimy, sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie powalić tego popera na tym samym dystansie z jednej i drugiej strzelby. Zobaczymy, na jakim dystansie jedna strzelba, czyli z czokami, jest w stanie jeszcze powalić te popery, a inna, czyli Mossberg, no już nie da rady. Pokażę Wam jeszcze raz tą różnicę, przyłożymy. Zobaczcie, tak to wygląda. No jest ewidentnie, tutaj jest mocno skupione. Tutaj jest rozrzut praktycznie po całej kartce. Dobra, lecimy. Ok, mamy Mossberga pierwszego, strzelamy. Dystans 10 metrów, walimy do poperów. Położyłem. Teraz Derii. Też pewnie położymy. Rzuciło nim strasznie o ten beton. Ok, zwiększamy dystans do 15 metrów. Tutaj zobaczcie, jesteśmy na 10, teraz 15. Walimy z Mossberga. 15 metrów. O! Jednak zdecydował się położyć. W takim razie Deria. A miałem mówić, że nie dał rady. Tutaj po 2 sekundach jednak poleciał. Słuchajcie, jesteśmy na 20 metrach. Ładujemy. Słuchajcie, no co? 4 razy? Nie dał rady. Ja widziałem, że on tam delikatnie się odsuwa. Na tej drugiej kamerze pewnie zobaczycie to lepiej, też w zwolnionym tempie. Ale prawda jest taka, że no, nie położyliśmy go już z 20 metrów z Mossberga. Co w sumie też przypomina mi się moje zawody, w których też brałem udział, strzelałem do poperów i też nie byłem w stanie ich położyć. Też był taki dystans, nawet trochę krótszy, trochę mniejszy, ale tam strzelałem do większego, cięższego popera.
Więc amunicja to jest jedno, mocniejsza, ale jednak te czoki, zamontowanie czoku, który powoduje zmniejszenie tej wiązki śrutu, to jest drugie. Sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie położyć ten popper z Derii. Lecimy. Ładuj. Za pierwszym razem. Zobaczcie, tutaj w ogóle jest inna linia celowania. W moim Mossbergu mam tego Ghosta, przyrządy celownicze Ghost. On, przeziernik jest tutaj, a wiadomo, muszka jest na samym końcu. A tutaj mamy, zobaczcie, światłowody w tym miejscu. I powiem wam, że celowanie jest takie po prostu niejako prostsze, bardziej intuicyjne. Muszka jest skupiona właśnie w tej szczerbince tak bardziej i mam wrażenie, że strzelanie jest bardziej precyzyjne. To celowanie jest bardziej precyzyjne. Strzelimy jeszcze do tego drugiego. A to zróbmy w takim razie mały eksperyment. Przejdźmy na 25 metrów i strzelmy do poperów. Już wiadomo, nie Mossberg, tylko Deria. Nie wiem, czy położę od razu. To już dystans jest taki, powiem wam, fest.
5 metrów?
No tak, każde 5 metrów robi dużą różnicę. Dobra, lecimy. Myślałem, że przez to, że jest pod lekkim kątem, to powoduje, że go nie kładzie, ale jednak nie wiem, może on jest trochę za bardzo tam podkręcony, co powoduje, że jest bardzo przechylony. Ten pierwszy położony bez problemu. Dobra, tak to wygląda. Czyli na 25 metrach już mamy tutaj pewien dysonans i już nie do końca jestem w stanie położyć te popery, ale zauważcie, że z Mossberga już do 15 nie dało rady. Strzelimy sobie powtórnie do kartek i zobaczymy, jak to wygląda właśnie ten rozrzut na tych pozostałych dystansach. Na 25 metrów Deria dała radę za pierwszym razem powalić jednego popera, ale tego drugiego nie. Zobaczymy, jaki będzie rozrzut właśnie na tym dystansie.
A zobaczcie, tutaj jeszcze koszyczek doleciał, także nieźle. Ale spójrzcie, specjalnie dałem dwie kartki. To są A3 bodajże, tak? Albo jeszcze większe. I mamy rozrzut po całej tarczy tak naprawdę. Potężny rozrzut. Nie dziwota, że ten popper się po prostu nie położył, bo jednak zobaczcie, jest to kawał blachy. W zależności od tego, jak on jest tutaj przykręcony, to bardziej jest pochylony. Im jest bardziej pochylony, tym trudniej go położyć. Zresztą widzieliście to na tym nagraniu zwolnionym, jak on dostawał i po prostu to nie była tak duża siła, żeby go położyć. Jeden został położony bez problemu, a ten drugi miał z tym problem. Gdybyśmy podkręcili tutaj i na przykład zrobili coś takiego, że on delikatnie by tutaj tylko się opierał, to nawet kilka śrutów byłoby w stanie go położyć, tak? Ale chodzi też o to, żeby ta moc obalająca jakaś tam była. Im większy dystans, tym ta moc, ten strzał, ta skuteczność strzału do siły żywej jest po prostu mniejsza. Ok, ale teraz coś wam pokażę. Strzelimy też do tego typu tarczy, ale z Mossberga. 25 metrów, słuchajcie. Mossberg 591. Walimy do tarczy. No. Tutaj mamy już calutką tarczę, ale zobaczcie, że rozrzut pomiędzy tymi poszczególnymi przestrzelinami tych śrutów jest dużo większy niż w Derii. Tak to wygląda. Trafilibyśmy cel z 25 metrów, nie ma problemu, tylko że ten cel miałby mniej dziurek niż strzał z Derii. No okej, słuchajcie, myślę, że rezultaty są widoczne. Deria Lion, strzelba półautomatyczna z wymiennymi czokami. Wiadomo, o co chodzi, wiemy, co powodują te czoki, więc jesteście w stanie jakby stwierdzić, czy akurat taka strzelba jest dla was, czy chcecie strzelbę bardziej sportową, czy może strzelbę bardziej taktyczną, taką, która nie ma czoków i jest jakby przeznaczona do strzelania głównie na trochę mniejsze odległości. Natomiast jeśli byście chcieli strzelać na większe odległości z Mossberga, no to wtedy Loftka albo Breneka, tak? Tutaj to skupienie możemy sobie regulować właśnie takimi oto tulejami, które właśnie nazywane są czokami. Wkręcamy, wykręcamy i macie rezultat. To będzie wszystko na dzisiaj, nie ma co przedłużać. Dzięki za obejrzenie do końca i trzymajcie się do następnego razu.